Jacky Ickx nie jest kierowcą przypadkowym, bo już na początku swojej kariery w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym zdobył mistrzostwo Formuły dwa. W latach sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt był wicemistrzem Formuły jeden. Pierwszy tytuł przegrał z Jackiem Stewartem, drugi z Jochenem Rindtem. Jacky w swojej karierze notował również fenomenalne rezultaty w innych gałęziach motorsportu, bo sześciokrotnie zwyciężał dwudziestoczterogodzinny wyścig Le Mans w latach sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt pięć, sześć, siedem i osiemdziesiąt jeden i osiemdziesiąt dwa. Zanotował łącznie osiem zwycięstw w Formule jeden i jedno zwycięstwo w rajdzie Dakar w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim za kierownicą Mercedesa G-klasy. Ale Jacky najbardziej znany w rajdzie Dakar jest z jazdy legendarnym Porsche. Dwukrotnie był mistrzem świata W E C, wygrywał legendarny wyścig Bathurst tysiąc, był również mistrzem amerykańskiej serii Can-Am w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym, która w tamtych latach była bardzo mocno obsadzona, bo o tytuł rywalizował chociażby z Keke Rosbergiem, Alanem Jonesem czy Bobbym Rahalem. Jacky Ickx w trakcie trwania swojej kariery przejechał sto czternaście Grand Prix Formuły jeden, zanotował osiem zwycięstw, trzynaście pole position i dwadzieścia pięć razy stał na podium. Debiut na rajdzie Dakar nastąpił w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym za kierownicą Citroena. Pierwszej swojej edycji nie ukończył, ale udało mu się pokazać bardzo dobre tempo i wygrać jeden odcinek specjalny. Największy sukces odnotował w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim, kiedy udało mu się cały rajd wygrać za kierownicą Mercedesa klasy G. Finalnie w całej edycji wygrał pięć odcinków specjalnych. Ostatnim rajdem Dakar w wykonaniu Jackiego Ickxa była edycja z dwutysięcznego roku, kiedy uplasował się na osiemnastej pozycji. Oficjalnie karierę kierowcy wyścigowego zakończył w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym, później jeszcze kilkukrotnie wystartował w edycjach rajdu Dakar oczywiście. Ostatnie edycje przejechał ze swoją córką. Jacky Ickx najbardziej znany jest ze startów w rajdzie Dakar za kierownicą Porsche dziewięć pięć dziewięć Paryż-Dakar, szczególnie z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego, kiedy to za kierownicą tego samochodu razem z Claudem Brasserem, pokonując czternaście tysięcy kilometrów, ukończyli rajd na drugim miejscu w klasyfikacji generalnej za swoimi kolegami w drugim takim Porsche. Co ciekawe, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku ten, dokładnie ten samochód, którym panowie zajęli drugie miejsce w rajdzie Dakar, został z wielką pieczołowitością odrestaurowany przez Porsche Heritage i Porsche Museum do współpracy z Porsche Classic. Na przestrzeni całej swojej rajdowej kariery Jacky Ickx wziął udział w czternastu edycjach rajdu Dakar, wygrywając łącznie dwadzieścia osiem odcinków specjalnych.